Megilat Rut, Perek Alef, Pasuk Jud Het, czyli Księga Rut, rozdział pierwszy, werset osiemnasty. Jud to jest dziesięć, a Het to jest osiem, to mamy, daje nam osiemnaście. I czytamy od prawej. וַתֵּרֶא כִּי מִתְאַמֶּצֶת הִיא לָלֶ֣כֶת אִתָּֽךְ, וַתֶּחְדַּל לְדַבֵּ֣ר אֵלֶֽיהָ. וַתֵּרֶא, i zobaczyła, w domyśle na Noemi zobaczyła, ki mitametzet hi lalechet itta, że trwa silnie przy tym, że, że y, upiera się przy tym, aby z nią iść, ona, to znaczy Rut, lalechet iść itta z nią, וַתֶּחְדַּל i przestała ledaber eleha, rozmawiać z nią. Chodzi o to, że przestała ją namawiać, tak? W takim kontekście to jest. Zobaczymy polskie tłumaczenie. Gdy Noemi zobaczyła, że Rut uparła się przy tym, aby z nią iść, przestała ją przekonywać. Tak krótko dzisiaj. Może jeszcze przeczytajmy raz. וַתֵּרֶא כִּי מִתְאַמֶּצֶת הִיא לָלֶ֣כֶת אִתָּֽה, וַתֶּחְדַּל לְדַבֵּ֣ר אֵלֶֽיהָ.